Mamo, tato, jestem w ciąży. <laughs> Czuję się trochę jak nastolatka, która musi powiedzieć swoim rodzicom, że jest w ciąży. Nigdy w życiu chyba nie stresowałam się na żadnym odcinku, prócz pierwszego, który nagrywałam. Pamiętam, że też było mi bardzo ciężko zacząć, tak jak teraz. Więc jestem w ciąży i nie zamierzam tego dłużej ukrywać. Dlaczego tyle zwlekałam z poinformowaniem o ciąży? Zwlekałam z tym dlatego, że nie było pewności co do mojego zdrowia i zdrowia mojego dziecka, więc chciałam mieć pewność, zanim pochwalę się takim cudownym wydarzeniem, że wszystko jest ze mną w porządku i z dzieckiem. Chcieliśmy mieć totalny spokój na te momenty grozy, bo podejrzewano u mnie wiele schorzeń, między innymi stwardnienie rozsiane. Więc jak już wyszło na jaw, że wszyscy jesteśmy zdrowi, że wszystko idzie po naszej myśli, postanowiłam Was poinformować. Jak się dowiedziałam o tym, że jestem w ciąży? Myślę, że wiedziałam już na samym początku. Zaczęło się od tego, że jadłam makrelę z puszki w pomidorach i zagryzałam ją kinderkiem. Miałam niesamowitą ochotę na piwo, którego nienawidzę. <laughs> Poza tym chyba kupiłam wszystkie ryby w puszkach, jakie są tylko możliwe i wyjadałam po prostu widelcem w zatrważa- zatrważających ilościach, łącznie ze śledziami. <laughs> Więc y, tak dowiedziałam się, że chyba coś jest nie halo, a później było już y, jeden test ciążowy, drugi test ciążowy, trzeci test ciążowy i jeszcze badania krwi, bo przecież trzy testy ciążowe to na pewno nie oznacza, że jestem w ciąży. Więc y, no i tak się okazało, że jestem w ciąży i wiedziałam już o tym, jak byłam w trzecim tygodniu, więc bardzo wcześnie. No. Czy była to planowana ciąża? <laughs> Nie, nie była to planowana ciąża. Myślę, że gdyby była planowana, to mogłoby się okazać, że nigdy nie będę miała dzieci, bo zawsze to odkładałam za dwa lata, za trzy lata. I też śmieję się z tego, że po prostu moje życie jest takim bałaganem, więc ta ciąża też nie mogła pojawić się planowana, musiała być też jak moje życie, czyli jednym wielkim bałaganem i szaleństwem. Więc nie była kompletnie planowana, była niesamowitym zaskoczeniem i ciężko mi było się przyzwyczaić do tej myśli przez bardzo długo. Jaka była reakcja moja i mojego partnera? A więc <laughs> moja reakcja była taka, że po pierwszym teście ciążowym, który wyszedł pozytywnie, e, oczywiście wybiegłam z toalety i powiedziałam, jedź po następny. E, po drugim teście ciążowym oczywiście też powiedziałam, że musimy jechać po następnym, bo to nie może być prawda przecież, że <laughs> jestem w ciąży. Pamiętam, że przy trzecim teście ciążowym dzwoniłam do Wszystkich moich najbliższych i tak do, do jednej przyjaciółki dzwoniłam i się śmiałam, do drugiej przyjaciółki dzwoniłam i, się, i płakałam, do trzeciej dzwoniłam i panikowałam i się darłam, co to teraz będzie. Tu Ola mi pokazuje zza kamery, że wysłałam jej test o szóstej rano, bo wtedy został zrobiony. Tak, to jest test, który był zrobiony jako pierwszy i pamiętam, że wysyłałam do wszystkich moich ciężarnych koleżanek albo te, tych już, które urodziły i pytałam się, czy to jest ciąża, czy ta druga kreska czasem nie jest jasna i to po prostu jest jakiś żart albo nie wiem, jakiś błąd. Więc bardzo długo nie, nie dawałam tej myśli dojść do mojej głowy i świadomości. Kiedy powiedziałam mojemu partnerowi, że no, to wszystko wskazuje na to, że jestem w ciąży, zresztą on był przy tym cały czas, um, on powiedział, no a, ale mo- może nie jesteś w ciąży, <laughs> może to jakiś błąd testu albo cokolwiek, po prostu chyba sam nie wiedział, jak na to zareagować i e, pamiętam, że takim, taką, takim kulminacyjnym momentem było to, jak poszliśmy zrobić badania do laboratorium e, z krwi i to już była pewność, że na pewno, na pewno jestem w ciąży i pamiętam, że Marcin przyniósł mi kwiaty, zawiązał mi czerwoną kokardkę na palcu i, i tak, no było tak super. Tak. Akceptacja, nie akceptacja. Ta kwestia jest dla mnie dosyć ciężka, bo w momencie, kiedy dowiedziałam się o ciąży, nie było nawet takiego momentu, w którym bym pomyślała, że nie chcę być w ciąży, czy nie chcę mojego dzidziusia, czy zastanawiałam się, jakie jest rozwiązanie, żeby e, nie być w ciąży. Nie pomyślałam tak nawet przez chwilę. Em, wiem, że na początku każdej kobiecie, która nie jest przygotowana na taką e, informację, jest ciężko zaakceptować to, że będzie mamą. To jest niesamowita odpowiedzialność. Ja się czuję, że nigdy nie jestem wystarczająco dobra, więc też w momencie, kiedy dowiedziałam się, że zostanę mamą, oczywiście była niesamowita panika, że nie dam sobie rady, że to jest za poważna rola dla mnie. Ja, jest, ja po prostu wszystko gubię, o wszystkim zapominam. Myślę, że jestem pretendentką do tego, że zapomnę swoje dziecko w przedszkolu czy w supermarkecie, więc yy, pamiętam, że mówiłam, że ja nie dam rady, że przecież ja jestem najbardziej niezorganizowanym człowiekiem na świecie, że, że jak to będzie, że, że to dziecko na pewno będzie uważało, że ma najgorszą mamę, mamę na świecie. I w sumie dalej takie myśli do mnie przychodzą, ale jest mój partner, który jest dla mnie niesamowitym wsparciem i cały czas mówi, że będę najlepszą mamą na świecie, więc ja chyba też w to wierzę. Rodzina i przyjaciele, a raczej ich reakcje. Więc były totalnie sprzeczne, na przykład moja bratowa była wystraszona i do mnie chyba sobie jaja robisz. <laughs> Olka po prostu co to będzie. E, moi przyjaciele wszyscy troszkę nie dowierzali, się cieszyli razem ze mną, e, mówili, że będą pomagać, <laughs> że będą zawsze przy mnie i mogę na nich liczyć. E, no, byłam bardzo zadowolona z reakcji, które, które mnie spotkały, mimo tego, że ta sytuacja nie była taką standardową i, i to nie było gdzieś, to nie była informacja, której ktokolwiek się spodziewał. Moje plany i obawy, a ciąża, czyli <laughs> coś, co chyba najbardziej zabrało mi sen, czyli to, co, co dalej z moją pracą, z moją twórczością, z moim rozwojem. W momencie, kiedy wszędzie naokoło słyszymy, że macierzyństwo to jest straszny znój i ogólnie brak czasu na siebie i na swoje pasje. Ja postanowiłam, że nie będę słuchać tego, co mówią mi wszyscy naokoło, że postaram się mimo wszystko, mimo tego, że to dziecko się po, pojawi, pojawiło, że będę rozwijać siebie w miarę tego, ile będę miała na to czasu, ale na pewno się nie poddam i nie zaszyję się w domu. Będę starała się rozwijać siebie, swoje pasje razem z moim potomkiem, więc mam nadzieję, że mi na to pozwoli, bo jak wiemy, dzieci są różne. Jak czułam się w ciąży i czy to naprawdę taki piękny czas? Myślę, że jestem antyreklamą bycia w ciąży. Ponoć to, jak ja przechodzę ciążę, to przechodzą tylko kobiety w ilości osiem procent. No niesamowite wymioty, bóle głowy, migreny, zmęczenie, bóle po prostu całego ciała, łącznie z zębami. No wszystko, wszystko co najgorsze. Po prostu e, dzieją się z moim ciałem takie rzeczy, że aż sama w to nie wierzę i gdybym, e, kiedy usłyszę od kogoś, że ciąża to nie choroba, to po prostu boję się, że tak no, nie zapanuję nad swoją siłą fizyczną. E, tak, więc jeżeli będziecie słyszeć, że to ciąża to taki piękny, wzniosły czas, to nie znaczy, że może to dotyczyć Was, bo wcale nie musi, tak jak ja to doświadczyłam na własnej skórze i ciężko się zastanawiam, czy będzie jeszcze więcej potomków, a jak wiecie, chciałam mieć zawsze czwórkę dzieci. Co dalej? Co z moim kanałem? Co, co ze mną? I, i jak to będzie wyglądać? E, a więc na pewno będę tworzyć do końca, czyli do momentu, w którym mój, mój stan fizyczny będzie mi na to pozwalał. E, na pewno na kanale będzie więcej tematów dotyczących macierzyństwa, ciąży, czy też później już takich bardziej parentingowych. Na pewno nie znikną te tematy, do których się przyzwyczailiście i na pewno one będą, ale no, nie ukryję faktu, że moje życie się zmienia, więc ja i moja twórczość również. Chciałabym się też mocno w to zaangażować i na pewno nie zamierzam ukrywać swojego dziecka, więc będziecie mogli cieszyć się ze mną tymi chwilami podniosłymi i mam nadzieję, że, że też Wam będzie dostarczać to wiele radości. Więc to są moje plany na przyszłość najbliższą. Na koniec krótki zlepek informacji. Po pierwsze, jestem w drugim trymestrze ciąży. Po drugie, póki co nie planuję się z Wami podzielić terminem, dokładnym terminem porodu. Po trzecie, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek babyshower, w którym wszyscy w jednym momencie dowiadują się o płci dziecka łącznie ze mną, bo to jest jeszcze kwestia niewiadoma. I jeżeli macie jakieś pytania dotyczące ciąży, to dajcie znać w komentarzach w kwadratowym nawiasie z, podpis, z podpisem Q and A. No, to tyle. Żegnam się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na Instagramie. Bye.